Powstanie symulator. Jutro przychodzi taki młody człowiek z Poznania, który chce postawić tutaj dwie łódki. Jak Państwo wiecie, już teraz są takie animacje komputerowe, że siada się za zabawką, a na ekranie człowiek tak się czuje, jakby jechał samochodem. No skoro tak można, to można też posadzić kogoś w łódce, a na ekranie tak jakby tą łódką sterował po wodzie. No i taki przyjdzie jutro człowiek, który chce to zaproponować tutaj. Chce czymś te dzieci zachęcić, żeby nie było tylko siedzenie i gadanie tak jak ja tutaj bez przerwy. I już, Matko Boska, jak ja długo gadam. I już długo gadam, więc żeby zachęcić te dzieci czymś, to chcę postawić tu fizycznie łódkę, a komputerowo animować tak, żeby był, było wrażenie, że ja tą łódką steruję. Jeśli się tak to zrobi, no to dzieci się zachęci. Mam wnuka dwunastoletniego, to wiem, co mówię, mówię, prawda? On mówi, dziadek, tam ty tam tak bredzisz, takie rzeczy. Pokaż mi, jak to się robi. Często się rwie do mojego samochodu, żeby tym samochodem pokierować. Wiem, wiem, co z autopsji znam. Tyle o porcie jachtowym. Mógłbym więcej, ale wolę nie ryzykować, bo cierpliwość Państwa jest, jest wystawiona na ogromną próbę. E, mogę mówić o każdym porcie, jeśli Państwo będziecie chcieli, a będzie cieplej, to zapraszam do portu rybackiego. Tam się wydarzyły rzeczy ogromnie korzystne. Powstały nieruchomości, dwadzieścia sześć magazynów, powstały siedem sklepów, no, powstały nabrzeża. Jeśli Państwo jesteście w porcie i zobaczycie na nabrzeża te, które są w kiepskim stanie i te, które w bardzo dobrym, to widać, kto jest właścicielem. Ci, którzy kupili nabrzeża wtedy, kiedy barka bankrutowała, kiedy no, było źle z portem kołobrzeskim, to wiadomo, że w te nabrzeża nikt nigdy nie zainwestował od czasu, kiedy je kupił. A minęło dwadzieścia trzydzieści lat czasami. W związku z tym, jak Państwo widzicie, i zarząd portu też by tego nie zrobił. Gdyby nie szansa, jaką, jaka się pojawiła przy funduszach europejskich, głównie rybackich, bo te są najlepsze, bo stuprocentowo dofinansowane. I tutaj nie trzeba żadnego swojego wkładu finansowego, tylko trzeba pomysł i napisanie dokumentacji i projektu. To jest jedyny koszt, czasami niemierzalny, nie finansowy, tylko powiedzmy pomysł nie kosztuje, chociaż niektórzy sprzedają pomysły też. Więc i to z tego, z tej szansy zarząd portu skorzystał. Przepraszam, jeśli byłem za bardzo gadatliwy. Teraz chętnie odpowiem na pytania, a potem podzielimy się na dwie grupy. Pan Józef weźmie jedną z grup, ja chętnie drugą i poprowadzimy Państwa, żeby się, bo takiej dużej masie będzie trudno, będziemy sobie przeszkadzać. Pan Józef zacznie na przykład od tego, co się dzieje na zewnątrz, my w środku, a potem my pójdziemy na zewnątrz i Państwo zobaczycie sobie, co się dzieje na zewnątrz. Oczywiście warunek jest jeden, że jest Państwa taka wola. Kto się spieszy lub, lub się boi pogody, to oczywiście nie. Jestem do Państwa dyspozycji.
Dobrze. Pan Józef, pan Józef bierze e, stół pierwszy, żeby nie powiedzieć państwa, a ja chętnie pójdę z państwem.